W momencie, kiedy pacjentka znajdzie u siebie guz w piersi, to oczywiście po pierwsze nie wiemy na pewno, czy jest to rak. Czyli zasadniczo musimy wszcząć diagnostykę, która pozwoli wykluczyć raka, bo nie każdy guz w piersi jest rakiem. W związku z tym kobieta, która znalazła u siebie w piersi jakiś guzek, musi się udać do lekarza, rozpocząć diagnostykę po to, żeby wykluczyć raka. Oczywiście może się tak zdarzyć i tak się zdarza, że część tych guzków w piersi okazuje się koniec w końców rak-, koniec końców rakami. Natomiast na jakiej podstawie możemy sądzić, że jest to rak? Oczywiście podstawową metodą rozpoznania raka jest biopsja gruboigłowa. Nie jest to mammografia, nie jest to U S G. Te badania są badaniami pomocniczymi po to, żeby ewentualnie określić, czy guz w piersi jest zmianą na tyle podejrzaną, żeby wszcząć dalszą, już taką poważniejszą diagnostykę, czyli biopsję. Biopsja jest nam w stanie powiedzieć, że na pewno guz w piersi jest rakiem. Po drugie, ta biopsja musi też odpowiedzieć, jaki jest to podtyp biologiczny raka. Dlaczego jest nam to tak potrzebne? Ponieważ zupełnie inaczej postępujemy z podtypami bardziej agresywnymi, czyli tym podtypem H E R dwa pozytywnym oraz z podtypem trójnegatywnym, niż w przypadku raków luminalnych, czyli tych hormonozależnych. Czym różni się to postępowanie? Otóż te podtypy bardziej agresywne, y, powinny zaczynać leczenie od leczenia systemowego, czyli inaczej mówiąc od chemioterapii, a w przypadku raka H E R dwa pozytywnego od chemioterapii w połączeniu z leczeniem anty-H E R dwa. Natomiast podtypy luminalne, w momencie kiedy te guzy nie są zbyt duże i mogą być bezpośrednio kierowane do leczenia operacyjnego, to te pacjentki z guzami luminalnymi, czyli tymi łagodniejszymi, wolniej się rozwijającymi, trafiają do chirurga na leczenie operacyjne w momencie właściwie, kiedy mamy potwierdzone rozpoznanie.